Dobra, gdzie jest dom?
Enderman? Nie, to lak. Bo to się boję, że... Oj, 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 creeper, zombie, szkielet!
Dobra, ja tak już myślę, żeby
Wow!
już powoli zakończyć ten odcinek.
Chyba zrobić ta impreza. Jaka impreza?
Żeby już po... Idź mi stąd. To moje.
Nie.
To moje idź.
Nie. Nie. <laughs>
Ale wiecie jaka impreza? Ty, szkielet, dwa creepery, dwa zombie. Wow, nieźle.
Idź stąd. Tak. Dlatego zrobię znowu.
No cześć, zombie, co ja gadam,
To jest jakiś
Zrobię sobie kamienną siekierę.
creeperze. Ała! Nie! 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 Nie!
Fuck!
Ja nie mogę.
Nie to chciałem zrobić.
Ty, branie.
Ty, a gdzie ty wybuchłeś?
No właśnie.
W jaskini. Znowu wybuchłem.
Dobrze, że nie u nas. Ktoś cię przytulił.
Znowu. <laughs> Przytuliłem. No to mnie zombie.
Dobra, ja myślę, żeby już zakończyć ten odcinek.
Wal się jeszcze.
Zrobimy.
Bo już jest koło 27 minut.
No to źle mi jeszcze
Podzielimy na parę.
Chyba że mają być...
gramy.
Ja nie mogę, bo branie znów mnie zombie znów.
Człowieku! Czemu ty się tepasz?
Jak to się tepa, tak.
No bo tak.
Bo tam są bardzo cenne itemy, mniej więcej moje dwa diamenty.
Nie, dawaj mi opa. Zobacz, masakrze każdy ma opa.
Nie każdy.
Każdy.
Z tego, ale ty się tepasz i to bez pozwolenia.
Ha, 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 no i co, ty też się tepałeś, ha.
Czekaj. No ale za pozwoleniem.
Jest, kupiłem je. Uhu.
Ja chciałem się tepnąć, bo się zgubiłem. I co? I co? Dawaj tego opa.
No to było trzeba poprosić, poza tym jest taka komenda jak TPA.
O, TPA. TPA. No jakie pa?
Piszesz
T. Chuju. Aha.
Ej, jest tu, wiecie, taka komenda jak home.
TPA i do kogo chcesz się tepnąć.
No to daj mi opa.
Ale to nie potrzeba opa.
Ja nie mogę, kolega do mnie dzwoni again. Czekajcie, ja ze dwóch, ja muszę, ja na chwilę robię chwilowe cięcie. Dobra, ja zrobiłem cięcie.
Dobra, tam będą trzy party, chuj. Co ja robię? Aha, łopatę.
Człowieku, daj mi tego opa, ja potrzebuję go.
Nie potrzebujesz go.
No tak samo jak ty. Tego sobie odbierz.
No co?
Opa, dawaj, najpierw mu, a później kacwisowi.
A czemu? Ty się tepasz, nie ja.
Pierdolę, a ty...
Ej, tepnij. Ej, nie, to się do mnie tepnie.
Ty też się tepasz.
Ja się nie tepam.
No tepnął się do Kacwisa.
Do Kacwisa, bo on chciał pokazać nam dom.
No, i co?
No i to.
A ty na kopanie jest.
To jest jako pozwolenie.
Ej, a zombie.
Nie, nic nie mówił, że pozwala się tepnąć.
Ej, tepnijcie się do mnie.
No ale powiedział, że chce nam pokazać dom. To jest jednoznaczne.
No to co?
Ej, jak ktoś się do mnie tepnie. Chciałem wam coś pokazać.
A nie pozwoli ci się tepnąć, nic takiego nie mówił, że przecież mogłeś pójść do niego.
Przed chwilą on właśnie coś powiedział, co powiedział też przedtem.
Jezu, co z tego, że się tepnął, no. Jezu, masz problemy.
A ja się zgubiłem, dlatego chciałem się tepnąć do ciebie. To daj mi tego.
Jezu, masz problemy. To musi być spawner. Już 5 minut.
Człowieku, masz taką komendę TPA, ci napisałem.
A to jest niesprawiedliwe, że ja nie mam opa, wszyscy mają.
Oho,
Kacwis też nie ma.
Jak nie?
właśnie.
Nie ma.
Creeper!
No dobra, no to już mi wszystko jedno.
Ej, tepnij się do mnie, Kemix, chciałem ci coś pokazać. Boże.
Ej, ty też sobie odbierz opa w takim razie.
Jezu, co ci zależy? On jest adminem tego serwera.
Fuck!
To co, ale wygramy survival.
<clears throat>
To tepnij się jeszcze raz.
Dziękuję.
Jeszcze raz.
Dobra, niech ci będzie już.
Ja pierdzielę. Ty!
Proszę. Zadowolony? Happy?
Hell.
Happy?
Ciekawe jak teraz to wy wyjdziecie może. A,
Dałem
Co ty mu
back.
sobie homa.
zrobiłeś? Ej, oszust! Oszust, nie można tak! Już odbieraj sobie opa.
Niby czemu?
Ale co?
Nie używaj tej komendy nawet. Nawet nie myśl.
Patrzajcie jak...
Kto?
Ty.
Ale no Boże, co ci zależy?
Na co?
No to jest normalny survival na serwerze, to nie jest żaden survival. Ale lal, lal, co ty kurde robisz? Zaraz ja cię kurde też zamuruję.
Ale co chciałeś pokazać? Aha, kanion? Nie, znaczy to coś, znaczy kanion.
No przecież my to odkryliśmy. Czy nie?
Ale nie ten kanion.
Czekaj, nie, to inne.
Czy nie ten kanion?
A, to jest kanion pod moim domem.
O, żelazo.
O, żelazo.
Wal się.
Dobra, ja mu nie będę zabierał.
Dzięki. A, nie zabierasz.
Lubię.
Ja mam swoje.
Ja sobie ustawię tu home'a.
A ja nie mam żadnego.
Kacwis, nagrywasz?
No, a nie, o kurde. Dobra, już jestem. Trochę długi, ale trudno. <laughs>
Będą 3 party, dobra. Trudno.
Trudno, mówi się trudno. Tu jest węgiel, co mi bardzo martwi.
Lol, dopiero dostałem teraz achievementa za żelazo.
Trudno, brudno.
U ciebie?
<laughs> No tak, no trochę tak, przyznam się. Kurde, creeper. Przyznam się, że trochę tak. Jest, nie odkurzałem pokoju od paru dni.
Ja nigdy nie odkurzam pokoju.
Mi się nie chce odkurzać. Tylko czasami jak mi mama każe posprzątać w pokoju, to wtedy odkurzam.
Ej, o, co to?
Ja odkurzam w przeciwieństwie do ciebie raz na 3 dni, ale teraz nie myłem się.
Co?
Co ja pieprzę?
Jezu.
Po co?
Co za... Kogo ty, kurde, do tej konferencji dodałeś? Jak można odkurzać co 3 dni?
No, ja mam przynajmniej czysty pokój.
Ja też mam czysty. No, mam trochę brudny,
No, ja mam czysty, bo ja sprzątam.
ale co 3 dni? Ja bym rozumiał co tydzień, co 2 tygodnie,
2 tygodnie, no.
Ale to, słuchaj, co tydzień sprzątam pokój, że układam rzeczy, a co 3 dni odkurzam.
ale co 3 dni?
No bo nie lubię leżeć w brudzie, bo szybko brudzę pestkami, które jem często.
No, głupi gravel. <laughs> Jakimi peskami? Co ty tam jesz?
Pestki!
Co ty ci pasz, człowieku?
<laughs> Marihuanę.
No.
Nie, na serio, weź. <laughs>
Ale ile nagrywamy tak w ogóle?
Nie wiem, mnie to nie obchodzi. Ciebie to powinno obchodzić.
No wiem, i tak będą co najmniej 3 party już.
U mnie to będą też 3. Albo w jeden zrenderuję. Trudno.
3, 2.
Zostawię na noc i...
Ale kacwis, ty masz limit na YouTubie?
Nie.
Nie mam.
Ale to jest jasne, mi oczy parzą.
Już nie ma limitów.
Parzą, parzą.
Ja niestety mam.
Przecież nie ma już limitów.
Są. Tylko jak się tam da komórkę i jak oni wyślą SMS-a, to wtedy.
Co?
Ale ja już zrobiłem tak dużo tych kont, że już nie mogę.
Poczekajcie chwilę, czy mi się dobrze zdaje, że to jest wasz kanion?
Czy to jest nasz kanion?
Tak, masz.
Ty, to jest wasz kanion, naprawdę.
O ty gnoju.
To jest kurde wasz kanion.
Ja już i tak zabrałem przez całe żelazo.
Dokopałem się do waszego kanionu. No to jest wasz kanion, tam jest wyjście. No możecie zejść do tego kanionu i zobaczycie.
Nie chcę mi się.
Ale no serio, kurde.
No o, widzę cię. Cześć.
Czaj i wyjczaj.
Chodź zobaczyć moją bazę.
No jasne, że to jest ten kanion.
Tepnij się. Asasynie, tepnij się do mnie. I ustawiam
Jak kurde?
Ja ustawiam homeseta, czekaj, zaraz przyjmę.
Ja też sobie ustawiłem pomysł.
Home, dobrze, home, idziemy. Idziemy stąd, bo to jest dziwnie. Muszę zrobić sobie pochodnie.
Ale ładnie.
Zbiorę jeszcze ten węgiel, przetopię żelazo.
Jak tu ładnie, jak tu prześlicznie.
Gdzie?
W domku.
W moim domu.
Przecież to się tepnie fuck żarcie.
Dobra, a teraz ja będę miał normalnie hełm z żelaza normalnie. Dobra, też mam miecz z żelaza, więc achievement get. Ze skrzyni, chociaż wiem, że dużo nie jest, nie? Coś ukradnie, to myślał.
Mapek.
Mam dużo lat.
No ja.
Kto gra na głośnikach?
Rikard.
Ja gram.
Znaczy Game Boy, sorry. Fuck, jakim cudem mi się tutaj zespawnował zombie.
Masz coś do głośników, masz coś do...
Czemu nie to? Jak można kręcić na głośnikach?
Nie mam słuchawek.
Kupy.
Kurde.
Niestety nie mam ochoty wybierać się do Castoramy. <laughs> Do Castoramy, ja pierdolę.
O kurde, trzy creepery. Nie no, ja screenshota daję. Trzy creepery w jednym miejscu. Tak.
Ja, niemożliwe, creeper w ziemi.
Fuck, mala malagi.
Lagi? Bez kitu zombie, kill you.
Dobra już, dobrze.
Zombie.
Fuck! Ała, creeper wybuchł. A, następny!
Kobla.
Ja też szapkę żelaza.
A, następny! Gdzie mój miecz?
O, zobaczę co ze zbożem.
Twoja też. Mam fajną komendę. Kości home. Komenda.
Okej. Fuck!
Ej, kto się do mnie tepnie i pożyczy mi jedną, dwie deski, nie deski, tylko drewna.
Żyje.
Bo jest potrzebne na pochodnie.
O, cześć. Tam. <laughs>
Okej. Dawaj.
Co? Tak się czekam. No i taki żart.
Niech sobie odłącza! <laughs> Dobra, nieważne. To się wytnie.
Nie. Jeszcze. Ja się tutaj niczego nie chcę wycinać.
Kiedy kończymy odcinek, ale bez kitu, kiedy skończymy? Już trochę...
No już prawie 40 minut.
Dobra, weź już zakończymy.
No bo coś mi się z netem dziwnego dzieje.
Dobra, to zakończymy. Pa, pa, cześć, koniec.
Nie, jeszcze nie. Trzeba się jakoś ładniej pożegnać.
<laughs>
Ej.
<laughs> Nigdy nie wyjdzie. <laughs> Zabiję cię i wezmę wszystko. Dobra.
No dawaj trapdora.
Cześć, ciągnę łapkę. Dawaj, robimy pociąg z daleka. Dawaj. Jestem pociągiem.
<laughs> Trapdora, oddajcie trapdora. To ma trapdora. To ma trapdora.
Ej, dawaj. Idziemy, jedzie pociąg z daleka. <laughs> Dawaj, idziemy.
To ma trapdora.
Ja mam. To jest błazen, a nie prawdą.
Zdaj. No.
Dobra, dawaj. Jedzie pociąg z daleka. <laughs> Dobra, za mną, dawaj. Bez kapisa. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze, łatwo bliżej. Łaskawy.
Czekajcie, robię tam lepsza.
Łaskawy. Jedzie pociąg. A to bliżej, to masz się umiał uczepić. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy. Jebnij mnie do Warszawy. Dobra, co robi?
Dobra. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć już ten odcinek.
Czekaj, nie sprawdź to strollowo.
Jeszcze co chcesz?
Sprawdź co strollowo. Bo ma to nic.
Ciebie.
Dobra, koniec, cześć.
Do widzenia.
Nie!
No cześć.